Kochane lwiątka, dzień dobry, dzień dobry. Nie tylko witam nasze słoneczne, ale także wszystkie osoby, które mają być może ascendent Wenus bądź znak księżycowy właśnie w znaku lwa. Kochani, zapraszam Was na czytanie na styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. Zostawiłam kartkę, żeby się też, kochani, samej nie pomylić, bo cały czas mówiliśmy dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. Jak tam w nowym roku, moi drodzy, jak już przygotowania do nowego roku, chciałam zapytać, bo y, wiem od Was, y, rozmawiam z Wami, że już macie dosyć tego roku. Mam nadzieję, że ten styczeń, który Wam tutaj y, pokażę i energie z tych kart będą lepsze niż ubiegły rok, niż ubiegły miesiąc. Kochane lwiątka, jeżeli poczujecie, że to czytanie z tych nie jest wasza bajka, nie słuchacie, nie przejmujcie się. Macie do odsłuchania ascendent. Jeśli pytacie o miłość, sprawdzacie, gdzie macie Wenus. Również sprawdźcie, w jakim znaku macie znak księżycowy i warto by było, moi drodzy, odsłuchać, dlatego że księżyc jest bardzo ważnym aspektem, mówi o tym, czego możemy się spodziewać, co, co, co wyjdzie na wierzch, tak? Moi drodzy, jeżeli ktoś nie wie, jak się oblicza ascendent, wpisać w Google, a jak nie, to u mnie w opisie, tam gdzie się Wam przedstawiam, kim jestem, co robię, tam macie link do kalkulatora, wpisujecie swoją datę urodzin, miejsce, godzinę urodzenia i wszystko Wam się, kochani, wyświetli. Kalkulator sam Wam wszystko policzy, nic nie musicie robić, tylko sobie zapamiętać albo zapisać. E, aniołki, fajnie będzie, jak podbijecie ten film. Ja niedawno się dowiedziałam, że jest coś takiego jak podbijanie filmów. No to proszę o podbijanie. Ja nie będę przedłużać, bo wy wiecie, że, że tam trzeba lajki, komentarz. Na każdy komentarz odpowiadam. Zawsze każdy komentarz wasz czytam. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Aż chwyciłam się za serduszko, czego nie widzieliście. Nowe osoby serdecznie witam. Cieszę się, że jesteście. Jest mi bardzo, bardzo miło. Możecie sobie zostawić subskrypcję. Wtedy każdy film Wam będzie YouTube wrzucał, bo jest tutaj taka polityka, że po prostu wybiórczo YouTube sobie wybiera filmy i takie Wam pokazuje. Moi drodzy, rozkład typu krzyż celtycki. Zaczynamy. Co? Losuję dla Was dziesięć kart. Kartę pierwszą, tą główną już mamy.
Chyba dziesięć. <laughs> Najwyżej będzie jedna więcej. Mhm. Mhm, mhm. Ja, ja mm, powiem szczerze, że każdy z Was ma zupełnie inne czytanie. Jak ja słucham swojego raka i swojego barana i zaraz będę swojej wagi, to po prostu siwy dym. Moi drodzy, styczeń uderza w waszego. Uwaga na serduszko, na sprawy emocjonalne. Uwaga na oszustów. Uwaga na tych, którzy zrzucają winę na wszystkich, tylko nie na siebie. Ja mam wrażenie, <laughs> że wy ten styczeń to powiecie, że, że to jest ciąg roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Ja takie mam wrażenie, że ktoś mi z Was chce powiedzieć, że to jest dalszy ciąg tego, tego co było. Dużo, dużo będzie się działo. Patrzcie, i tu jest tak. Jedna karta jest radosna, a druga zaraz następna musi być, nie powiem brzydko co, tak? Czyli tutaj szczęście, radość, a za chwilę to jest niemożliwe, co się dzieje, nie? Prawda. Kilka spraw, wszystko stanie się jasne. Stanie się jasne, kto kłamie, kto mówi prawdę. Wracacie po swoje, rozliczacie. Najpierw się przyjrzycie komuś, i potem, żeby mieć po prostu twarde dowody, żeby się nie zastanawiać. Wiecie, że wy macie nie ufać w styczniu? Ciśnienie może wam skoczyć do góry, bo styczeń może zacząć się tak, że nie dość, że możecie zostać oszukani, możecie wysłać gdzieś pieniądze na inne konto, możecie wsiąść nie do tego tramwaju, takie pomyłki, możecie kogoś okłamywać, bo, bo wstyd wam się będzie przyznać, że taką gafę popełniliście. Możecie pojechać autem, zgubić się. Ja w ogóle tutaj widzę tak, z jednej strony silna motywacja, a z drugiej strony y, y, potem takie żałowanie, że po co się starałam, po co się starałem, skoro straciłem wiarę w siebie, no niby, niby jest dobrze, ale mnie to nie cieszy. Czyli robię swoje, robię po swojemu, nie proszę nikogo o pomoc, ale jakim kosztem? I czy to ma sens?
Wiecie, że trzeba będzie bardzo mocno zwrócić uwagę na dzieci, jeżeli posiadacie, na, na osoby, które macie obok. Dlaczego? Dlatego, że ja dzisiaj z tych kart wyczuwam <laughs> jakby to tak ładnie powiedzieć. Ja, ja wiem, jak brzydko <laughs> powiedzieć. Kto świnia, kto człowiek. No. Moi drodzy, z jednej strony wydaje mi się, że to nie będzie y, chodziło o to, że wy, że to wy chcecie kogoś oszukać, nie? I nie przyznać się do tego. Nie, nie, nie. Ym, moim zdaniem na mój chłopski rozum wykorzystacie sytuację, moment dla własnego zysku i nawet jeżeli miała to być intryga, nawet jeżeli kogoś mieliście śledzić, nawet jeżeli miało być coś nie fair, to słuchajcie, zatrzymacie się w porę. Zastanowicie się nad swoim życiem, przyjrzycie się komuś, sobie. Czy ryzyko się opłaci w styczniu? No jeśli będziesz robić w sposób ukryty, nie będziesz ujawniać na zewnątrz wszystkim, no to tak. Może chcesz kogoś zdemaskować. Słuchajcie, jeżeli czujecie, że wasza osoba wycofuje się ze związku, czy też um, czujecie, że może ukrywać coś, to ja bym się przyjrzała, jeszcze bym nie ogłaszała to koniec, tylko bym się przyjrzała, bo może chłopina siedzi w pracy. Ciężko pracuje, a my szukamy drugiego dna. Jeżeli jesteście na odległość, to ktoś chłodno kalkuluje, czy mi się opłaci ten związek, czy to w ogóle ma sens, czy ona tu przyjedzie, czy ja tam pojadę. Jeżeli jesteś singlem, to ja ci powiem, że musisz być, lwie, bardzo ostrożny w wchodzenie w relacje, w związki, dlatego że te dwie pierwsze karty mówią na siłę mam kogoś, udało mi się zdobyć, no ale w sumie jak zdobyłam, to no właśnie, zdobyłem i co? I już mi nie pasuje ta osoba, już nie jest taka wow.
Moi drodzy, uważajcie na nieuczciwość, bo wystarczy telefon. Uwierzycie. To jest karta też przestrogi przed właśnie tymi ludźmi, manipulatorami, mani-, którzy nami manipulują przez słuchawkę, tak? Uwierzymy, że komuś są potrzebne pieniądze, że ty tam do banku dajesz. Nie wiesz, nie możesz wierzyć. Zaczynam z grubej rury, może i dobrze. A może powinieneś, powinnaś, przepraszam, z-, y, zamieńcie sobie, kochani, zmienić lekarza, bo może nie ma tutaj, y, wiesz, jak to się mówi, poprawy. Jeżeli nie ma poprawy, no to po cholerę y, dalej. To idź gdzie indziej. Zmień leczenie, y, może być y, błędna diagnoza, bo przy siódemce mieczy bardzo często jest błędna diagnoza. Ja oczywiście nie jestem lekarzem, ja tylko czytam karty. Ja bym spadała stamtąd. Chciałam powiedzieć inne słowo, <laughs> ale by było. No. Nie bierzcie żadnych kredytów, bo wam powiedzą, że tu nie ma nic ukrytego, wszystko czarno na białym, a siódemka mieczy mówi, że tam są ukryte te, tylko schowane i wy tego możecie nie zauważyć. Potem się cieszycie, że wzięliście kredyt, a wychodzi na to, że no właśnie, to co wychodzi. Pojawią się zupełnie nowe sytuacje, dla was nowe, dla was może i trudne. No cóż, kochani, nie rzucać pracy, nie rzucać partnera, nie kończyć, przemyśleć wszystko. Taka jest rada. Nie jesteś sama, nie jesteś sam. Rób swoje, nie musisz prosić o pozwolenie, ale zacznij myśleć. Bo możesz sobie narobić kłopotu, możesz rzucić pracę z dnia na dzień, długo, długo nie znajdziesz. To mogą być plotki, to mogą być, wiesz, pomówienia. Jeśli jesteś w relacji, przyjdą takie emocje, przyjdą ciche dni, ale możesz powiedzieć, to i to mi się nie podoba, nawet pokłóć się, tak? Więc zobacz, tutaj jest rycerz kielichów, nie? My go nazywamy rycerzem na białym koniu. Może właśnie ta kłótnia będzie oczyszczająca, może ty nie wiesz, nie rozumie cię twój partner, partnerka. Może musisz powiedzieć <laughs> drukowanymi literami, że nie chcesz zabawy, że chcesz czegoś więcej. No a moje kochane single, może warto poczekać na, na króla, a nie na chwilę z rycerzem i znowu żałować.
Myślę, że nie postawiliście wcześniej granic, myślę, że w ogóle zapomnieliście o tym, bo ktoś rzucił czar, kupił piękne kwiaty, wino, pięknie mówił, ale to, to była tylko mowa. No i wy sobie zaraz będziecie wyobrażać, jakie to bóstwo, a tak naprawdę to ktoś tutaj odczuwa samotność we dwoje i znowu jest żałowanie. Patrzcie, jakie są karty, jak one się układają. Co to ma być? To jest niezadowolenie z tego, co się ma. Ktoś nie chce dziecka, ktoś nie chce się przeprowadzić. Wy, wasz partner. Czy wy o tym rozmawiacie? Czy tylko rzucacie, Jezus, taki mi głęboki oddech wszedł, że <laughs> o Jezus. Ja sobie zdaję sprawę, że każdy z nas jest w innym miejscu, ale mm, może dla jednego kariera jest ważna. Śmierć odchodzi. Śmierć, czyli, kochani, nie dosłowna śmierć, tylko na przykład ktoś ze znaku skorpiona, albo brak decyzji, albo ktoś się nie chce zmienić. Mówi, ja się nie zmienię, ty się zmień. W pracy ktoś was zauważy. Będziecie widoczni, ktoś będzie z was zadowolony. Mo- możecie liczyć tutaj na jakąś premię, nagrodę, podwyżkę, może nawet awans. Może pojawi się miejsce pracy, kochani, takie wymarzone. Yy, powiem szczerze, że hmm, tak jak może nie podobało Wam się w pracy w zeszłych miesiącach, tygodniach, to zrobicie bardzo dobre wrażenie i będziecie mieli dużo ludzi, coś czuję za sobą. Myślę, że uda Wam się pokonać wszystkich kłótników i wszystkie osoby, które mogą Wam pomóc zaistnieć, zarobić. Myślę, że to, co zaczniecie w styczniu, będzie miało efekt już w kolejnych miesiącach. Nie róbcie nic pod wpływem emocji, pod wpływem muszę coś komuś udowodnić. To jest ta karta. Nic nie musisz nic nikomu udowadniać. Nagradzaj siebie, nie udowadniaj innym. Rób dla siebie. Bo będziesz mieć wyrzuty sumienia, że komuś nagadałeś, komuś wytknąłeś błąd. Każdy się myli, każda osoba mm, pracująca się myli, nie? Prawda?
Po głowie Wam będzie chodzić zamknięcie jakiegoś cyklu, zamknięcie projektu, skończenie czegoś i dobicie targu, może spłacenie długu, ale i może ktoś ma ochotę wyjechać za granicę, może ktoś myśli o partnerze, który właśnie tam mieszka. Karta świata to też, kochani, taka karta, która chce powiedzieć, myślę o koziorożcu, myślę o wodniku, myślę o tych osobach, bo są mi bliskie, bo coś dla mnie znaczyły i być może przyciągniecie je myślami na styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty i staną na waszej drodze. Nie ma co się spieszyć. Pierwszej pisać, dzwonić. Wy macie taki efekt pokazany, gdzie lepiej jak, tutaj akurat nie widać, ale tak jak wieszamy choinkę, pf, bombkę na choince, nie? To ona ma tam sobie wisieć nieruchomo. I wy też macie w styczniu pewnych rzeczy od razu nie wykonywać, od razu nie mówić, tylko zatrzymać coś dla siebie. Karty tak radzą. Dlaczego? Dlatego, że w połowie miesiąca staniecie przed wyborem i jak dobrze sobie tą strategię obierzecie, przemyślicie wszystkie za i przeciw, nie? Będzie Wam łatwiej podjąć decyzję i wtedy y, po prostu staniecie się konkretnymi osobami, których nikt nie zagnie, o których ktoś będzie walczyć. Proszę uważać na swój kręgosłup, na plecki w miesiącu styczniu. Uwaga na pewnego rodzaju napięcia mięśniowe. Moi drodzy, możecie mieć nowe znajomości, takie nagłe, tak o. Czy wszystkie będą dobre? A to zależy od Was. <laughs> Ja bym tam uważała. Ja bym była ostrożna. Bardzo mocno mi się na styczeń zaznacza zodiakalny skorpion albo baran i z takimi osobami będziecie spotykać, rozmawiać się, spędzać z nimi czas, ale też uwolnicie się, kochani, od starych nawyków. Otworzycie oczy i zobaczycie siebie w nowym wydaniu. Będziecie wiedziały, czy chcecie na przykład się odchudzać, żeby wejść w tą sukienkę, czy wziąć rozwód, czy przeczekać jeszcze. Czuję uwolnienie, które jest w głowie, a za chwilę je zrobicie.
Siła, która jest praktycznie waszą kartą tarotową, charyzma i taki spokój wewnętrzny, taki, taki będzie końcowa, końcu, powoli końcówka miesiąca. Podejmiecie decyzję, może najwa- nawet najważniejszą. Może miała być podjęta w zeszłym roku, ale ja coś czuję, że mm, długo na dowody nie będziecie musiały czekać i zrozumiecie, kto jest waszym przyjacielem, kto nie, komu, komu tam kogo brakuje. Myślę, że komuś z waszych bliskich będzie potrzebna pomoc. Dla kogoś z waszych bliskich, znajomych, rodziny posypie się cały świat i będziecie musiały, moje drogie, po prostu pomóc. Mam wrażenie, że jesteście w styczniu silniejsi, ale to dlatego, że nie będziecie słuchać innych. No. Moi drodzy, owszem, możecie mm, przeżyć również jakiś szok, że u waszych, nie wiem, dzieci, rodziny, przyjaciół się coś strasznego wydarzy. Wy też będziecie to przeżywać, może nie będziecie nawet spać w nocy, przejmować się, czekać na telefon, ale oni się do was zwrócą, oni przyjdą, bo oni będą wiedzieć, że dzięki wam znajdą słowa uznania, znajdą pocieszenie. Boję się tylko, kochani, że mm, możecie stać się też do pewnych osób zimni, chłodni, obojętni. Nie będzie was interesowało, czy tam się wali w pracy, pali. Wy macie osiem godzin zamknąć drzwi, wyjść. Może ta zmiana będzie lepsza, ale też król mieczowy jest konkretny, tak jak powiedziałam, stawia granice. Ma być tak. Ma reguły, ma zasady, których się trzyma. Może trochę poluzowaliście, ale szybko, szybko sobie naprawicie te błędy. Gdyby karta ta była tu, troszeczkę inaczej by to też, moi drodzy, wyglądało. Natomiast powiem tak, Taki moment przebudzenia, może i wybaczenia komuś, będzie Wam potrzebny. Bo dzięki temu możecie powiedzieć, zmieniłam się, zmienię swoje życie. Może nawet świadomość z rozsądkiem połączycie. Może powinniście rozważyć jakieś swoje podążania, którą ścieżką iść, z kim być. To jest tak jak przebudzenie po nocy, nie? I nastaje dzień i już widzimy pokój inaczej, wszystko widzimy w innym świetle. I u Was też może być takie przebudzenie duchowe, odrodzenie bardzo często mówimy, nie? Powrót do zdrowia, kochani. O właśnie, to jest to. Karma się dokonała i dokona, jeżeli się nie dokonała w grudniu, dokona się w styczniu, tak ja myślę. Bądźcie wierne sobie, bądźcie wierne swoim ideałom. Na tej karcie macie po prostu ym, ewidentnie jakąś misję życiową tutaj do spełnienia i trzeba ją zakończyć z pozytywem. Czyli jak poznasz na przykład nowego partnera, to to będzie dla ciebie przełomowy moment. Tylko masz myśleć o partnerze, a nie o koleżankach. Jeżeli, dajmy na to, masz możliwość otrzymania spadku, zmienić miejsce zatrudnienia, coś w ogóle zmienić, czy zawodowo, czy osobiście, tak? No to bądź zaangażowany na tysiąc procent. Kochani, karty dodatkowe dla Was na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. Tu jest jedna karta i karta przeznaczenia. Karta przeznaczenia. Moi drodzy, proszę uprzejmie. <clears throat> Karta energii, proszę. Piękna karta. Wypełni cię tęczowa energia radości i przyniesie wzrost witalności. Mówiłam wam, powrót do zdrowia. Miej wiarę w siebie. Tak, tak, dlatego, że możesz stracić ją na chwilę, wiesz, w tej karcie możesz ją stracić, ale wrócisz. Wrócisz. Możecie sobie zapisać, kochani, to. Bo wiadomo, że się odsłucha i za tydzień się zapomni. Afirmacja, kochani, na cały styczeń. Dla wszystkich osób spod znaku lwa.
Moje życie rodzinne jest pełne miłości, serdeczności i zrozumienia. Jesteśmy dla siebie radością i wsparciem. I może tutaj też chodzi o rodzinę, żeby się zbliżyć do rodziny. Może była kłótnia w rodzinie, ciche dni. Będzie przegadana. Będzie coś powiedziane takiego, że zaboli. Może to wy powiecie coś, co zaboli, będziecie żałować słów. Albo ktoś będzie żałować tych słów, albo wy, ale potem będzie kolacyjka ze świecami i już będzie wszystko lepiej. Moje kochane single, jak mam być szczera, to ja w styczniu w ogóle nie czuję, żebyście weszły w nowy związek. Bardziej będziecie kalkulować, spotykać się, kawka, herbatka, niż wiecie już tam wspólne plany. Natomiast dla większości z Was musicie uważać na kłamstwa, zdrady, oszustwa i takie unikanie siebie. Takie jest moje zdanie. Życzę Wam pięknego miesiąca. Podbijamy film, kochani. Wszystkie komentarze Wasze oczywiście przeczytam. Wszystkiego naj, naj. Do usłyszenia. Pozdrawiam.